Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich, którzy słuchają tego nagrania, a w sposób szczególny tych, do których ono jest skierowane, a mianowicie do naszych kandydatów do bierzmowania. Moi drodzy, jak wiecie, mieliśmy mieć bierzmowanie, właściwie wy mieliście mieć 14 maja, ale niestety zostało ono odwołane przez panującą wszemi wobec pandemię. Stąd też nie wiemy dokładnie, kiedy będzie termin waszego bierzmowania. Ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że o was pamiętamy. Ja również o was w sposób szczególny pamiętam poprzez też modlitwę, ale i o tym, że nie mamy spotkań, a one by się przydały. Wiemy, że ich nie będzie w najbliższym czasie, ponieważ nie możemy się spotykać, ale chciałbym, żebyście pomogli zarówno mi, jak i sobie w tychże przygotowaniach do sakramentu bierzmowania. Moi drodzy, chcielibyśmy mieć z wami lepszy kontakt. Oczywiście wiemy, że jest on ograniczony przez wszelkiego rodzaju obostrzenia, ale proponujemy następującą rzecz. Otóż za chwilę pojawi się w tym nagraniu link do strony. Tam na tej stronie, kiedy wejdziecie, zobaczycie formularz. Ten formularz wypełnicie i odeślecie do nas. To jest potrzebne do tego, abyśmy jeszcze lepiej mogli zorganizować wasze bierzmowanie, abyście mogli tam umieścić swoje pewne dane. Oczywiście nie bójcie się, nie wyjdą one poza ten formularz i tym, że my go dostaniemy. Także nikt inny tego nie zauważy. Bądź spokojni o to. Ale chcemy z wami mieć większy kontakt, żebyście nie pozostawali tacy, nazwijmy to, bez tej duszpasterskiej opieki. Stąd też bardzo was prosimy, abyście po odsłuchaniu tego filmiku również zajęli się tym wejściem na stronę internetową, gdzie też oczywiście będzie to wam podane. Czekamy na was. Naprawdę nie możemy się już doczekać, kiedy do nas wrócicie, kiedy będziemy mogli spotkać się wspólnie w naszej parafialnej kaplicy. I oczywiście też z mojej strony nie mogę się doczekać, kiedy będę świadkiem tego wielkiego wydarzenia, jakim będzie przyjęcie przez was sakramentu bierzmowania. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jeszcze raz zapewniam o modlitwie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.